Witam Was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj nie będzie o hodowli królików, a o hodowli przepiórek. Jak widzicie, tak jak już mówiłem, zrobiłem obudowę, stworzyłem taką dolną klatkę, odchowalnik. No i tak ona się tutaj w środku prezentuje. Trochę może być wiatr, no ale cóż tu poradzić. No i ona będzie na razie do przepiórek. Jak widzicie, tutaj są jakieś domki. Tu jakąś jej tutaj rurę PCV-kę włożyłem, żeby sobie tam siedziały trochę słomy. Paśnik, woda. Tutaj dałem takie kraty, żeby miały oczywiście widok. Ta też jest tutaj na styk dokręcona, a ta jest taka, widzicie, na razie na trytytki. No bo nie miałem pomysłu, jak tutaj zrobić zamykania, ale jako tako na razie będzie. Na pewno będą miały tutaj lepiej niż w zwykłej klatce do królików, no bo w tamtej klatce nigdy nie miały dużo piasku, no bo to wiadomo, że im raz nasypałem, to pomiędzy dziurami wyleciało, później znów nasypałem, znów wyleciało, tak więc to będą miały stały dostęp do piasku i do trawy. Tak więc co, tutaj się będzie tak jakoś zamykało. To jest wszystko, wiecie, na razie teoria. No ale na razie je przyniosę, tu mi się zablokowało. Musiałem tutaj trochę pustaka wkruszyć. No, w każdym bądź razie jedną ręką się tego nie zamknie, ale będzie zamykanie i tu będzie jakimś pustakiem zamykane, tak więc jakoś tam będzie działało. Zobaczymy, ja idę teraz po przepiórki i zaraz się widzimy. No jak na razie będzie takie zamykanie, nie powinno nic tutaj nam wyrwać. Pies na razie tutaj nie wchodzi do zagrody, tak więc nic takiego nie powinno się wydziać. Dziurówków takich jako tako nie ma, tak więc przepiórki nie powinny uciec, światło mają. A no jak wiecie, to jest na razie takie w teorii jak ma wyglądać, a później będę oczywiście udoskonalał. No ale chciałem jak najszybciej coś tam zbudować, żeby je tu poprzekładać, żeby już się po prostu mi nie kisiły w tej klatce. No tak więc ja już nie gadam i idę po te przepióry. Dobra, tak więc łapiemy je do tego transportera i zobaczymy, jak będą się tam czuły. Tu jak widzicie, nie miałem nawet kiedy im tutaj opróżnić tego no syfu, można powiedzieć. Zobaczcie, nie chcą mi tej mieszanki wyjadać, kaczką się wysypie, pszeniczkę wyjadają, a jęczmieniowie zostawiają, nie wiem czemu. Tak mi dobra, łapię je i je przenoszę. Powiem wam, jak teraz tutaj tak patrzę, to naprawdę fajne kolory są tych przepiórek. No i co, przenosimy je, ale jeszcze zanim je wypuszczę, no to oczywiście obetnę im trochę lotki, że w razie jakby mi zwiały, żebym mógł je złapać, a nie żeby mi zwiały gdzieś w pola. Tak więc jeszcze im przytniemy lotka, no i widzimy się zaraz. Dobra, tak więc przepiórki są już w nowym domu. Jak widzicie, zadowolone są, przebierają już sobie tutaj w ściółce. Na pewno jakieś robaczki znajdą. Może tak zrobimy, o.
Już podglądają, co tu się dzieje. Mam nadzieję, że tutaj będą się jeszcze lepiej czuły niż tam było. No co prawda tam nie było tak źle, ale tutaj na pewno będą jeszcze lepiej się czuły. Teraz wiadomo, muszę się przygotować do zimy, trochę przytyć, żeby im zimno nie było. Ale i tak planuję na zimę gdzieś je przenieść w cieplejsze miejsce, może do obory. No żeby po prostu im za zimno nie było. No i co, ten film był taki króciutki, bardzo króciutki. No ale w gratisie pokażę wam małe przepióreczki, które mi się klują. Powiem wam, zrobiłem taką wtopę i to naprawdę wielką wtopę. No bo nagrałem właśnie inkubację jaj przepiórczych. Jak wkładam, jak to wszystko tam wygląda. No i co? I pewnego dnia przyszło mi powiadomienie, że mało mam pamięci w telefonie. Ja sobie pomyślałem, no tak, no wszystkie filmiki, które miałem na telefonie, już poprzesyłałem na kanał. No to pora wszystkie pousuwać, no bo oczywiście wszystkiego tak po kolei, jak już wstawię film, nie chce mi się usuwać i wszystko później na koniec zostaje i muszę po 1000 zdjęć czy filmów usuwać. No i taka wtopa, że zapomniałem o tej inkubacji, o tych filmikach, które nie są jeszcze na kanale. No i niestety wszystko usunąłem, z kosza również usunąłem, tak więc tego nie będzie. No ale teraz w gratisie wam pokażę właśnie, ile już jest małych przepiórek. Jest tam chyba ich ponad 10. Fajne kolorki wychodzą, tak więc przechodzimy do nich. No wiesz ty coś, Baśka, co ty robisz? Gdzie ty siedzisz? Co ty robisz? Gdzie ty tu byłaś? Ej. Mądra, mądra, co ty robisz? Jak widzicie, na razie wygląda to tak. Tu widać taki niebieski jakiś wyszedł. Różne kolorki. Możecie się zapytać, dlaczego ta szmatka? A to dlatego, że pod spodem jest taka siatka, bardziej na kurczaki czy kaczki. I chodzi o to, że przepióreczka by mogła tam włożyć nogę, no i niestety sobie ją skręcić. Nie wiem, ta jest jakaś taka licha, wykluła się i widzicie, jakoś tak na boku trochę leży. Zobaczymy, co z niej będzie. Czy będzie git, czy nie będzie git, zobaczymy. Ja już niedługo będę podłączał lampę, bo tak jak na przykład ta, czy tam jedna taka ciemna, wykluły się wczoraj, tak więc one już są głodne, można powiedzieć. Ja im tutaj trochę dawałem jedzonka i wody, ale no, przeniesiemy je do innego pomieszczenia. No, wszystkie się tu schowały. Piękne rybeczki. No raz to może się zdarzyć, ale kolejny raz, no to do przesady. No weź się wstydź, Baśka. Weź się wstydź.
2 hours later.
Niestety dwie sztuki odpadły, bo wtedy jedna się dokluła. No i zostało 10 sztuk niestety. Zobaczymy, co z nich wyjdzie. Już fajnie się opierzyły. Już można powiedzieć z dnia na dzień są coraz większe.
No słuchajcie, widzimy się kilka dni później po tym filmie, który był nagrany. Jak widzicie, tutaj takie, można powiedzieć, zabezpieczenie zrobiłem przed kozami, żeby mi tutaj nie wbiły i nie rozwaliły tych przepiórek. A jak widzicie, dobrze się tutaj one czują. No, jak widzę, już wodę zabrudziły. Uciekać mi stąd. Zaraz muszę im wymienić. Dobra, nie mają, to im zaraz wymienię. No i zamienimy kilka słów końcowych. Co nie? Przepióra? Dobra, wodę już dostaniecie, świeżą. Tylko mi tu uciekać stąd, żebyście mi nie uciekły. Masło maślane, uciekać, żebyście nie uciekły, nie? No pokaż się. Piękna jesteś, no. Pięknie śpiewasz. Tak jak inne. Gdzie per pan kogucik, nie? No. Oswojone są bardzo tutaj do mnie, zauważyłem. Nie boją się mnie, podchodzą jak są głodne. Świergotają, śpiewają. No i mi się wydaje, że dobrze się czują. Przebierają sobie tutaj tą ściółkę. Regularnie tutaj od samicy jakaś, jak nie trawa, to słoma przelatuje do nich i sobie przebierają. Czy jakieś robaczki, tak więc wesoło na pewno tutaj mają. No i to by było na tyle chyba z tego filmu. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, do skomentowania tego filmu. No i co, widzimy się w kolejnych filmach. Na razie i cześć. Możecie napisać też, czy Wam się spodobała taka woliera prymitywna, chwilowa, czy może taka być. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie i cześć.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.